Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w pierwszym odcinku z halloweenowego maratonu w Brawl Stars, ale czekajcie, bo coś mi tutaj nie pasuje. Po pierwsze, muzyczka, po drugie, specjalna maska. Po trzecie, taki fajny klimat halloweenowy. <laughs> No i teraz mogę się z wami witać. Witam bardzo serdecznie, mordeczki, zaczynamy halloweenowy maraton. Aż do samego Halloween będę wrzucał wam specjalne odcinki właśnie związane z Brawl Stars i tym świętem. No i dzisiaj czas na pierwszy, a jak chcecie, żebym jutro wrzucił wam już drugi odcinek z maratonu, to musicie dobić tutaj 1000 łapek w górę. Na początku taki prosty próg, myślę, że bez problemu sobie dacie radę. No i jak będzie 1000 łapek w górę, to odblokowujecie odcinek, który wrzucę wam jutro. Więc kto może, to lajkuje, żeby ten film wleciał. A w tym odcinku zajmiemy się darmowymi prezentami właśnie z okazji Brawloween, czyli co możemy w tym okresie halloweenowym dostać za darmo w Brawl Stars, czy w ogóle będą jakieś prezenty i tak dalej. O tym wszystkim dzisiaj sobie porozmawiamy. Koniecznie zostawcie suba z dzwoneczkiem na moim kanale Torii i Torii 2, bo na tych kanałach będą pojawiały się maratony. Więc jeśli nie chcecie przegapić żadnego odcinka z tego halloweenowego maratonu, zostawcie suba z dzwoneczkiem. A ja już nie przedłużam tego wstępu i zaczynamy, bo nie mogę się doczekać. A więc dobra, zacznijmy sobie od tego, że jest kilka opcji. Pierwsza jest taka, że będziemy mieli jakieś wyzwanie właśnie w to Halloween i to jest bardzo możliwe. No i w tym wyzwaniu no będziemy mieli do zdobycia bardzo fajne nagrody. Oczywiście tam jakieś monety i tak dalej, i tak dalej, ale bardzo możliwe, że będzie skin. Jeśli wygramy całe to wyzwanie, to możliwe, że dostaniemy skina, bo w wcześniejszych Halloweenach, że tak to odmienię, <laughs> no to właśnie wtedy mordeczki mieliśmy do zdobycia tego skina Brawloween Rosa, który wystarczyło, że wygramy challenge i dostajemy go za darmo. Więc w tym roku też coś takiego może być. O tym, jak ten challenge będzie wyglądał, powiemy sobie w kolejnych odcinkach z tego maratonu, ale po prostu mówię, że może być jakiś specjalny halloweenowy skinek, który do zdobycia będzie w tym challenge'u, bo tak było w ostatnich latach. I to jest taka pierwsza opcja z tych darmowych rzeczy, jakie możemy dostać, po prostu z tego wyzwania, bo tam nie trzeba tego kupować, tylko wystarczy grać, no i jak będziemy wygrywać, to będziemy dostawać. Ale są też inne opcje, że po prostu w sklepie będziemy mieli coś darmowego za samo zalogowanie się. I na pierwszy rzut oka przychodzą mi tutaj spraye lub emotki, jakieś piny. Na przykład jakiś jeden darmowy pin bardzo możliwe, że będzie do odebrania po prostu w sklepie z okazji wejścia, no w czasie trwania Halloween do Brawla. I tak samo może być ze sprayem, jakiś spray lub pin. Nie wiem jeszcze, jak dokładnie one będą wyglądały, ale no na pewno muszą być one związane właśnie z tym świętem halloweenowym, na przykład jakaś dynia, coś w tym stylu, rozumiecie, o co chodzi, żeby było nawiązanie do tego eventu. Tutaj w ogóle na tej mojej miniaturce wyświetla się wam, jak mogłyby wyglądać specjalne halloweenowe oferty. Są one, jak widzicie, całe takie pomarańczowe i w tle mają kozackie dynie. Moim zdaniem ten design jest bardzo ładny i superowo to wygląda. I kozacko by było, gdyby twórcy właśnie taki design dodali na tych ofertach. I mordeczki, <laughs> zwróćcie uwagę, że na jednej z nich mamy tutaj karnet zadymiarski. No raczej to jest mało co możliwe, ktoś takie coś właśnie udostępnił, że może być ten karnet zadymiarski do zdobycia za darmo, specjalnie tam z okazji Halloween czy coś w tym stylu. Raczej nie, całego karnetu tam nie dadzą, ale spokojnie widzowie, myślę, że jakieś inne rzeczy właśnie bardzo możliwe, że będą, chociaż od razu też muszę to podkreślić, nie nastawiajcie się, że na 100% będziemy mieli jakieś darmowe rzeczy z okazji Halloween, bo no takiej pewności nigdy nie mamy, ale ja myślę, że na 99% albo będzie jakieś wyzwanie, albo coś za darmo dostaniemy, o to się nie bójcie. No i jak mówimy o tych darmowych nagrodach, to warto tutaj wspomnieć o skrzynkach, o jakichś boksach.
No bardzo możliwe, też bardzo, bardzo możliwe jest to, że dostaniemy po prostu za darmo jakąś skrzyneczkę. Nie wiem, czy to będzie sam Brawl Box, czy to będzie Big Box, czy to będzie Mega Box. Raczej Brawl Boxa bym odrzucił. Myślę, że albo Big Boxa, albo Mega Boxa, a może nawet kilka takich skrzynek. Tego nie wiemy, widzowie. Ja naprawdę bardzo bym chciał jakąś mega skrzyneczkę otrzymać. W sumie dawno nie dostaliśmy w Brawlu żadnej darmowej mega skrzynki, więc myślę, że jest szansa, że właśnie z tej okazji dostaniemy coś takiego, co nie? Warto tutaj wspomnieć, że do tego Halloween już jest bardzo blisko i ono będzie gdzieś tak właśnie pod koniec października. W Brawlu też gdzieś tak mniej więcej, nawet wcześniej myślę, że będzie. Często w ogóle jak aktualizujemy sobie Brawla, gdy wychodzi update, to mamy za darmo w sklepie Megaboxa. Więc tutaj też tak jakby z okazji tego halloweenowego update'u, jak sobie go zaktualizujemy, znając życie, będziemy w sklepie czekał na nas ten darmowy Megaboxik do odebrania. Może oprócz tego jeszcze jakiś darmowy Big Box, no kto wie, jak to dokładnie będzie. Oczywiście nie możemy jeszcze zapominać o takich mniej ciekawych nagrodach, które też możliwe, że na przykład dostaniemy. Mam tutaj na myśli coinsy, wiadomo, nikt jakoś bardzo za tym nie przepada, ale no możliwe jest to, że one też będą i nie można narzekać, jak coś dostaniemy za darmo, nawet takie coinsy. Oprócz tego jakieś, wiecie, punkty mocy do zadymiarzy, chociażby może właśnie gwiezdne punkty, to już jest taka trochę lepsza nagroda. No i nie pogardziłbym takimi punktami gwiezdnymi. Może jakieś gemy, nie no, gemy to chyba było za grube, co? Ostatnio troszkę gemów dostaliśmy za darmo, były też te misje, więc może jakieś misje specjalne dadzą. No, właśnie, to muszę teraz też od razu powiedzieć, widzowie. Wydaje mi się, że na pewno będą jakieś specjalne misje halloweenowe, w których po prostu jak wykonamy ją, no to dostaniemy coś za free i to by było naprawdę spoko moim zdaniem. Ostatnio mieliśmy takie misje z gemami i teraz może coś jeszcze lepszego nam dadzą. Zobaczymy, jak to dokładnie będzie. I teraz słuchajcie, najważniejsza rzecz. Mordeczki, jak wiecie, skin Brawloween Leon, czyli ten skinek, który już jest potwierdzony, że będzie w Brawl Stars z okazji Halloween, wejdzie 24 października. Czyli to jest gdzieś, powiedzmy, za no tydzień, można powiedzieć, no troszkę ponad tydzień, tak koło 10 dni, nawet 9. I przed tym dniem musimy mieć już update w Brawl Stars, żeby on wszedł, bo on ma wejść w nowej aktualizacji. Dlatego widzowie, Brawl Talk musi być jeszcze wcześniej, więc na dniach wszystko nam się tutaj okaże. Już będziemy teraz na dniach poznawali po prostu, jak będzie wyglądał Brawl Talk, kiedy on będzie, dostawali nowe rzeczy. Dlatego koniecznie śledźcie mój kanał i bądźcie na bieżąco, bo ja wszystkim będę was informował, mordeczki. Skoro ten skinek ma już wlecieć gdzieś za niecałe 10 dni, no to Brawl Talk musi być gdzieś za 5 dni, coś takiego, tak mi się wydaje mniej więcej. Więc kurde, to już naprawdę jest zaraz, bo jeszcze nie każdy z was sobie tutaj zdaje z tego sprawę, że już jest do tego czasu bardzo, bardzo blisko. Dlatego mordeczki, wyczekujcie i subskrybujcie moje dwa kanały, żeby tego nie przegapić. Szczerze widzowie, moim zdaniem takim przekozackim pomysłem, który miałby wejść w Halloween do Brawla i idealnie by się nadał, to byłoby coś takiego, żeby na przykład twórcy porozrzucali po różnych mapkach jakieś takie, nie wiem, małe dynki albo małe cukierki i żeby je zebrać, to podczas normalnie grania, gdy nawalamy gierkę, to trzeba by było po prostu w nie wejść i wtedy byśmy je zbierali. I na przykład jakbyśmy zebrali 100 takich cukierków, to w zamian za to czekałby na nas jakiś specjalny halloweenowy prezent. No nie mówcie, że to by nie było przekozackie. Myślę, że w miarę dobrze wam to wytłumaczyłem i rozumiecie, o co by w tym chodziło. Trzeba było zbierać takie cuksy albo dynki, no nie wiem, jak to by to dokładnie wyglądało. Jakbyśmy uzbierali ich daną liczbę, dostawalibyśmy kozackie nagrody. Im mielibyśmy ich więcej, tym nagroda byłaby lepsza.
Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. To jest taki pomysł, który teraz wymyśliłem na szybko, ale właśnie nie wiem, czemu twórcy takich rzeczy nie wprowadzają, bo przecież pomyślcie, jakby to fajnie tutaj zaciekawiło ludzi i dzięki temu też dużo więcej by się grało w Brawla, co nie? Bo chciałoby się zbierać te cuksy. No moim zdaniem naprawdę spoko rzecz i oby coś takiego wprowadzili. O specjalnych halloweenowych mapkach też na pewno jeszcze powiem w kolejnych odcinkach, no ale zwróćcie uwagę chociażby na tą mapkę, którą mamy w tle. To jest właśnie takie otoczenie Halloween. Mamy tutaj no takie bardziej ciemniejsze kolorki, ta taka specjalna zielona woda. Oprócz tego są te pieńki i drzewa, z których co jakiś czas wychodzą te oczka świecące i najprawdopodobniej, widzowie, jest jakiś kot od Shelly czy coś w tym stylu, no to nigdy się tak w sumie tej tajemnicy nie poznało, kto wychodzi z tych pieni, ale nie o tym. Wydaje mi się, że teraz też twórcy właśnie zostaną przy tych mapkach, co najwyżej dodadzą tam jakieś dynki, tak jak to było rok temu, czy coś w tym stylu, że nie będą jakoś tak bardzo szaleć, że totalnie jakoś zmienią wystrój czy coś w tym stylu, tylko po prostu będzie to podobne, ale dodadzą właśnie jakieś dynki, może jakieś szkieletki czy coś dalej i tak dalej. Rozumiecie po prostu, o co chodzi, nie? Najważniejszy w tym wszystkim będzie Twitter Brawl Stars. To tutaj będziemy dostawali wszystkie takie jakby wskazówki odnośnie halloweenowego update'u w Brawl Stars. Na ten moment, jak to nagrywam, ostatnie co mieliśmy to ten post z gasem. On już trochę sam w sobie był lekko upiorny i właśnie taki halloweenowy, ale to jeszcze nie jest to. Myślę, że w kolejnych właśnie tych postach, które będziemy tutaj dostawać, będziemy mieli jeszcze więcej informacji, no i twórcy już będą nam ukrywać takie rzeczy, które będą też w kolejnym Brawl Talku. Dlatego ja dokładnie się temu będę przyglądał. To wam obiecuję, mordeczki, bo Twittera Brawl Stars śledzę na bieżąco, wiem, że wszyscy wy może tego nie śledzicie, ale ja to śledzę, więc będę wam mówił na bieżąco, co się zmienia. Więc to w sumie są wszystkie rzeczy, które dzisiaj wam chciałem powiedzieć. To był taki pierwszy, spokojniejszy, krótszy odcineczek z tego maratonu. Kolejne będą jeszcze grubsze i ciekawsze, dlatego koniecznie przypominam po raz kolejny, subskrybujcie mój kanał. Możecie mi podsyłać jakieś fajne halloweenowe rzeczy z Brawl Stars na mojego Instagrama toriiyt, najciekawsze wezmę i może właśnie użyję w kolejnych odcinkach z maratonu. Pamiętajcie, 1000 łapek w górę to jest kolejny film. No i co, widzimy się jutro o 9:30 na tym moim drugim kanale. Do zobaczenia wszystkim, hejo!